sto tysięcy będę miał jeden giga. Tutaj ma gotowe bryły.
Promy cargo odchodzą jutro. Jest piąta i szósta karteczek, które wpinają do
Dodatkowych kartek, które się wpina do paszportu. Nie są wklejone. Zobaczcie, jaka zabawa. <laughs>
Ostatnia Aron Sudaj. Witajcie, hej.
Alonso Sudaj.
Uderzamy na ten Wietnam. I dzisiaj Mariusza dopadły jakieś zmory brzuszne.
Wczoraj ciebie, dzisiaj mnie.
Jakiś fatum. Tak nas Kambodża żegna. No mówi się trudno, ale i tak jeszcze tu wrócimy.
Także się nie możemy doczekać, aż dojedziemy do Wietnamu, tym bardziej.
Tak. Zatem ruszamy. Jest godzina ósma, o, o dwunastej trzydzieści mamy ostatni prom na Phu Quoc, więc niby daleko nie mamy, bo jakieś tam dwadzieścia pięć kilometrów, ale zawsze właśnie o to chodzi.
Ale granica, wymiana pieniędzy, to wszystko zajmuje czas.
Więc ruszajmy czym prędzej.
Tak, i z tego naszego przybytku kafelkowego wybywamy.
Całkiem fajnie się spało. Mi. Na pewno.
Lucky you. Nie, mnie też się dobrze spało. Okay. Bye bye.
Bye bye.
Chcieliśmy, chcieliśmy zrobić skrót, ale skrót nam chyba za bardzo nie wyszedł. Więc będziemy się wracać. No bo taką drogą jednak słabo się jedzie.
Bardzo słabo.
A nawet bardzo słabo. Dobra, to odbijamy teraz na granicę wietnamską. Także wybywamy z Kampot. Trap. Jak dobrze pójdzie,
No i muszę powiedzieć, wiesz, w zeszłym roku mieliśmy no fatalną tutaj noc i uciekaliśmy czym prędzej. Teraz co prawda też uciekamy szybko, bo spieszy nam się na prom, ale no już w dla mnie bardziej miłych okolicznościach. A, w ogóle to e, missus Gosik, tak mi się wydaje, zadała pytanie, czy jej się dobrze wydaje, że mm, znowu jakby odwiedzamy te same kraje, że w zeszłym roku też byliśmy, byliśmy w Kambodży.
te same miasta i te same miejscówki.
Tak, to jest prawda. Co prawda, prawda, co prawda. My nie podążamy cały czas tą samą ścieżką, ale w związku z tym, że nasza kochana Delta Mekongu Już jest za miedzą. A żeby się tam do niej przebić, to hello, są raptem trzy przejścia graniczne.
Hello!
Hello. Przy tym jedno zdaje się, że jest rzeczne, więc nas nie interesuje.
Na drugim byliśmy w zeszłym roku.
Więc, a że ta droga jakoś tam dziś w pewnym momencie się nam połączyła z poprzednim szlakiem, nazwijmy to.
Hello!
To tak, rzeczywiście odwiedziliśmy właśnie Takeo i Phnom Penh i Kampong Trach teraz, żeby dostać się do Wietnamu.
Znaczy ja się dobrze z tym czuję, jak wracam do miejsca, z którego mam dobre doświadczenia i byłem tam na przykład rok wcześniej. Fajnie jest zobaczyć na nowo to miejsce, a jeszcze lepiej jak spotkasz tych samych ludzi i oni siebie rozpoznają, no to już w ogóle bardzo sympatycznie.
Dokładnie.
Także życzę sobie, nam, żebyśmy za jakiś czas znowu w to samo miejsce przyjechali, zobaczyli, co się zmieniło, jak się mają ci ludzie.
Ponieważ do granicy zostało nam trzynaście kilometrów,
Ale nie zaczyna się zdania od ponieważ.
a mamy taką względną, czystą drogę, nazwijmy to, to
I piękne widoki.
jest. Tak się zastanawiamy, co nas urzekło w Kambodży, co tutaj lubimy, a czego nie lubimy.
Znaczy, tak naprawdę chcielibyśmy z wami podyskutować o tym, co nam się podoba i co wam się podoba, albo żebyście dali znać, czy to, co my uważamy jako plus, to jest też dla was jako plus albo jako minus i tak dalej, i tak dalej.
Co wam się podobało, albo po prostu wnioskując z naszych filmów, co według was jest na plus, a co według was jest in minus.
Tu jeszcze ciekawostka, tak wygląda, Susudaj, tak wygląda dystrybucja lodu. Przyjechał pan motorkiem. Tutaj ma gotowe bryły. Idzie do pani, zanosi. Wrzuca od razu do, do lodówy. Jak się mówi, ile to kosztuje?
Baman.
Baman?
Teka.
Aha.
Teka.
Taka?
Teka.
Nie wiem, ile to jest.
<laughs>
No, w każdym razie jak yy, się kupuje tak, taki lód, to to kosztuje taka.
Teka.
Ilekolwiek to jest.
Fajne te bramy mają.
Bardzo. Takie okazałe. Często te bramy to jest wjazd do świątyni, tak jak na przykład tutaj, ale czasami to są, tak, do jakiejś wioski.
Gdzieś do miasta, do wioski.
Skręca się z głównej drogi w jakąś boczną uliczkę i właśnie od razu jest taka brama. Jak ty się czujesz?
O, bywało lepiej. Ale zmieniając na coś bardziej przyjemnego, to do granicy zostało nam ile?
Nie wiem, z trzy kilometry?
Także już.
Tuż, tuż, czuć Wietnam.
Już czujemy. Tak.
Czujemy fo. <laughs> Dojeżdżamy do granicy.
O, nawet Vegas Kasyno jest tutaj.
Tak, właśnie tutaj. E, pamiętasz, w zeszłym roku też były kasyna na, na granicy.
Co prawda na innym przejściu granicznym, ale też były, no.
Tak. No to dalej.
Susudaj. Chociaż to kasyno mam wrażenie, że jakieś takie...
Jak ci ludzie idą, ale...
To jest chyba zakaz ruchu, bo każdy prowadzi swój motorek. Susudaj. Dobra. Przełapali nas jacyś policjanci, więc się tu zatrzymujemy.
Celnicy.
Celnicy.
Here? Okej, idziesz tu?
Nie, i sama. Okej.
Mamy za sobą Kampucie.
Vegas!
<laughs>
Tak, nawet Vegas tutaj było. A tak poważnie to wyjechaliśmy właśnie z Kambodży.
Wyjeżdżamy.
I witamy nowe.
Jej!
Ajajaj.
Bye bye.
Chyba panu się spodobały moje uda.
Tak. Twoje smukłe uda. I tak przedstawia się granica od strony wietnamskiej. Myślę, że mogą chcieć zaraz od nas paszport. Mieliśmy sobie zrobić zdjęcie, nie?
Najprawdopodobniej.
Ale dobrze.
Susudaj. Chyba dalej. Xin chào.
Oki, wyszłam z okienka, wszystko jest ładnie, pięknie. Mamy e, pieczątki z, z datą, jakby wiecie, możliwości tutaj tego pobytu, bo my wnioskowaliśmy o te wizy trzymiesięczne. I co wam chciałam powiedzieć? Aha, e, słuchajcie, jeżeli wnioskujecie o wizy przyspieszone, to one mają formę takich oto em, karteczek, które wpinają do paszportu.
Dodatkowych kartek, które się wpina do paszportu. Nie są wklejane tak jak na przykład wizy.
Dokładnie. A regularne wizy, takie, na które się tam chwilę czeka, to już wam pokażę, to wyglądają po prostu takie wlepki. Nie? Żadne tam, nic, nic nie lata w paszporcie. I tyle. Jedziemy. Czy my zdążymy dzisiaj na prom, ja nic nie wiem.
Nie zastanawiacie to, że wszyscy prowadzą. No poza tym panem może.
Wydaje mi się, że to chodzi o to, żeby, nie wiem, nie uruchamiać silników. Nie wiem. Z tamtej strony też tak było.
Tak? Masz pod ręką czy podać? Dobra, chcą jeszcze od nas paszporty.
Come on.
I co? Znowu się udało, Mario. Bye bye.
Dobra, więc filmujesz to?
Tak.
Mam wrażenie, że znowu rekordowa. E, pobiliśmy rekord, jeśli chodzi o przekraczanie, tak, granicy, o prędkość.
Szybkość. Ile nam to łącznie zajęło?
Wydaje mi się, że z piętnaście minut.
Tak. Przy okienkach nie było żadnej kolejki. Ani po stronie kambodżańskiej, ani wietnamskiej.
Good morning, Wietnam!
Xin chào!
Jej!
Wietnamskie dzieciaki też krzyczą hello. Tak, już zaczynają się pojawiać właśnie takie panie chodzące z koszami. Hello! Dzieciaki ze szkoły, a my mamy do Ha Tien pięć kilometrów.
Ale jestem potwornie głodna. Jest jedenasta dziewiętnaście, a my przez te problemy żołądkowe tylko na kokosie.
Nic nie jedliśmy.
Ledwo żyję.
Mój kurs. <laughs> Come on. Ola wypatruje promów.
Tak, a Mariusz wybrał taki piękny oto przybytek dzisiaj. Bez komentarza.
Za, za który płacimy ile?
trzydzieści sześć złotych.
Mhm. To co? To taki drogi?
Nie, nie, że taki drogi, po prostu wiem, że w takiej cenie coś takiego przyjemniejszego dla oka można znaleźć. A chłop wybrał pod swój gust, no brawa dla niego, o gustach się nie dyskutuje. Natomiast fajne jest to, że mamy widok na kanał, jest bardzo, no ładnie i mamy taki spory balkon, bym powiedziała. No i tyle. Niestety, nie jedziemy dzisiaj na Phu Quoc, nie wyszło. Ehm, chodziło o to generalnie, żeby się spotkać dzisiaj z Maciejem i z Olą, ale no ze względu na te problemy, problemy brzuszne i te takie różne ceregiele, no to yy, przyjechaliśmy tutaj. Owszem, byśmy jeszcze wjechali na ostatni prom, który teraz właśnie odpływa, ale mm, dopłynęliśmy by, dopłynęlibyśmy do Phu Quoc jakoś w granicach piętnasta trzydzieści i do pokonania jeszcze trzydzieści kilometrów, a z Marianowym zdrowiem dzisiaj to słabo to bym widziała, więc zrezygnowaliśmy, no i prawdopodobnie jutro po prostu z rana będziemy atakować wyspę.
Przez góry. No trochę za dużo byśmy sobie wzięli.
Mieliśmy drzemkę. Właściwie Mariusz miał, ja tam buszowałam w necie. Ale najważniejsze, że chłop już się czuje lepiej. Si. Już brzuch nie boli, nie ma dyskomfortu, więc jest, jest fajowo.
Węgiel drzewny zrobił swoje.
A tymczasem jest szesnasta z małym hakiem i chcemy załatwić internet, kasę z banku i... Aha, i chcemy jeszcze tutaj pojeździć po okolicy, zobaczyć, co tu jest ładnego.
Chcemy więcej kasy z banku, bo...
W ogóle to my jesteśmy nad morzem, więc może jakaś ładna plaża nam się trafi. No, zobaczymy też, jak to wszystko z czasem wyjdzie. Tylko że Kien Long Bank jest otwarty do siedemnastej, przepraszam, szesnastej czterdzieści pięć, to rzutem na taśmę Mariusz właśnie poszedł wymienić kasiorę.
Jedziemy teraz się zorientować w temacie promu. No i jak widzicie, mamy tutaj morze. Tam daleko jest Phu Quoc. Tu mamy Aleksandrę. A tam będziemy załatwiać bilety na prom. Druga wizyta w banku zakończona sukcesem. Wymienia, wymieniłem sprawnie dolary. Co ciekawe, tutaj za jednego dolara płacą dwadzieścia dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt dongów. Jest ogólnie tak, że im macie wyższe nominały, jak tam dziesiątki, dwudziestki, setki, one są wyżej traktowane, aniżeli te niższe nominały. Co ciekawe, spread jest bardzo niski, bo to jest jak kupujesz dongi, a jak kupujecie dongi, jak sprzedajecie dongi, to wtedy jest dwadzieścia dwa tysiące pięćset trzydzieści, więc ta różnica to jest sześćdziesiąt dongów. Można też wymieniać euro, no i też inne, inne waluty, tylko wtedy już jest mniej korzystny kurs. A słyszę, że Ola już jest tutaj po wizycie
Jest.
w okienku.
Wszystko wiem.
To powiedz, co wiesz.
Promy cargo odchodzą jutro. Jest o piątej, szóstej, dziewiątej i o jedenastej, więc tak na dobrą sprawę dzisiaj i tak byśmy nie zdążyli. Więc w sumie stało się jak się stało. Tak miało być. Dobrze tu nie przyjeżdżaliśmy. I mm, dwie i pół godziny jedzie prom na wyspę.
A nawet płynie.
Tak, <laughs> dokładnie, płynie.
Możemy kupić bilety teraz, możemy kupić jutro. Bilet kosztuje od osoby sto osiemdziesiąt pięć tysięcy dongów, za rower pięćdziesiąt tysięcy dongów.
No dobra, czyli łącznie jakieś tam dwieście trzydzieści dongów, czyli około czterdzieści złotych.
dwieście trzydzieści pięć tysięcy dongów, czyli tak, to jest czterdzieści złotych. Z tym, że to jest spora odległość, bo to chyba jest jakieś czterdzieści tam kilometrów ponad, więc rozumiecie. No i to jest wolny prom, bo to jest prom cargo, dlatego też możemy wziąć ze sobą rowery.
Super, to co, kupujemy teraz?
Mhm. Tylko powiedz mi, na którą godzinę.
Here you are, na którą chcesz.
Ja bym była, słuchaj, ja bym była za tym, żeby wziąć na godzinę piątą. Wtedy będziemy o siódmej trzydzieści. Pewnie będziemy spać na tym promie. O siódmej trzydzieści jesteśmy na Phu Quoc i zanim zrobimy tą pętelkę, żeby dojechać do tego miasteczka, gdzie mamy się teoretycznie zatrzymać, no to zwiedzimy sobie kawałek Phu Quoca i będzie przyjemna aura i tak dalej i tak dalej, więc myślę, że
Super, ale ja jestem, żebyśmy płynęli o szóstej, bo wtedy przynajmniej cokolwiek będzie widać
bezpieczniej się będziemy. No dobra, to, to idę kupić, wezmę na wszelki wypadek paszport, bo może będzie chciał.
i łatwiej się tu przyjedzie. Good luck. Jesteśmy właśnie przy okienku i kupujemy bilety na Phu Quoc. I ciekawa sytuacja, bo wymagają paszportów od nas, a paszporty na ogół zabierają hotelarze.
Potrzebujemy.
I teraz no mamy skan tych paszportów, tylko żeby się znowu dostać, to trzeba mieć połączenie z internetem. I słuchajcie, możemy skorzystać z internetu?
Kurde, akurat mam twój.
Możemy. Okazuje się, że nawet udostępnili nam hasło do Wi-Fi, możemy skorzystać z internetu, żeby poszukać tego skanu. Ty jakaś zestresowana?
Tak, bo kurde, nie mogę tego znaleźć. Wszystkie skany są twoje.
Oj, oj, oj. Ojej, mamy skan paszportu. Daj poszukam. Chcesz sama? No okej, to szukaj. Piszczałka się każdemu podoba, nawet, nawet panu Xin Chao. Spróbuj jeszcze raz. Zobaczcie, jaka zabawa. <laughs> Jedna piszczałka, tyle radości. Mamy załatwione dodatkowe siano z banku. Mamy załatwione bilety na Phu Quoc.
A w ogóle powiedz, po jakim kursie wymieniałeś?
Teraz wszystko już powiedziałem.
A, dobrze, dobrze.
A.
A. O, jaki rozjechany szczur.
Zatem, co chciałeś powiedzieć, że mamy bilety na prom, mamy kasiorę zorganizowaną.
Tak, jesteśmy gotowi eksplorować wyspę i jesteśmy też głodni, więc jedziemy teraz na żarło. A jak załatwimy żarło, to załatwimy sobie internet.
Nie.
I wszystko będzie cacy. Do siedemnastej trzydzieści mamy czas. Która jest godzina?
siedemnasta jeden. Więc chyba jedziemy załatwiać internet.
To internet! Dobra, więc dostałem tu jakąś...
Buy new SIM card, buy new SIM card, you can uh, say uh, one gig, one gig, fifty thousand, cheap more.
Aha.
Uh, seven seventy thousand, you have seven uh, six hundred M B.
Mhm.
Uh-huh. New for new SIM card, you can uh, say uh, um
Dobra, czyli widzę, że tutaj są takie pakiety za pięćdziesiąt tysięcy dongów, czyli jakieś tam dziewięć złotych jest jeden giga. To całkiem sensowne. And how much for SIM card?
yeah, fifty thousand.
fifty thousand.
Yeah.
And this uh, fifty thousand is including this one gigabyte?
<coughs> Yeah. Uh, you buy
Or I have to pay extra? I okazuje się, że za sto tysięcy będę miał mm, jeden, jeden giga. No to sensownie, to jest tam jakieś osiemnaście złotych. Okay, and how long I can use this? It's for seven days, fourteen days, thirty days.
one gig you use one month.
One month, czyli trzydzieści dni.
Yeah.
Okay, so I take it. Ale pojawiła się literka trzy G.
Nhưng mà sao mà cùng một lượt luôn, tại vì lúc đó đấu có xài đấu mà để dành cho để dành cho mấy ship rồi đó, bây giờ người ta chuyển qua trả trước lại ra lại ra không được chứ sao là.
Tak. Od razu zrobię test i zobaczę, jak, z jaką prędkością śmiga ten internet mobilny. Tu się robi test, a w międzyczasie pokażę wam, takie, takie są pakiety.
Ừ, không chín sáu năm. Rồi nổi mụn lên rồi kìa.
Czyli na przykład największy pakiet jest za dwieście tysięcy dongów, wtedy jest trzy giga.
Ba sáu chín năm chín năm.
Ściąganie dziesięć mega,
Các bạn.
Còn khổ vậy. Bạn
wysyłka dwa mega. No, do przeżycia. Wyobraźcie sobie, że oni mają fioła na punkcie numerów i można na przykład takie numery sobie wybrać za pięćdziesiąt tysięcy dongów.
chết rồi, ngoài ngoài kiểm tra bao gồm ca tê
Tu jeszcze jako ciekawostkę chciałem wam pokazać, jakie modele smartfonów są oferowane i w jakich cenach. I też zaintry-, zaintrygowały mnie X-fony. Proszę.
No, słuchajcie, za dwieście dwadzieścia tysięcy dongów można mieć telefon, czyli... Mm, czekaj, bo aż nie mogę policzyć. To będzie jakieś czterdzieści złotych. czterdzieści złotych za telefon.
Teraz mamy kolację.
Pani właśnie niesie, uwaga, co?
Pho.
Co niesie?
Boko. Mamy pho i mamy boko.
Come on.
Coś, na co czekaliśmy tak długo. Jezu, ile radości jest we mnie, jak ja widzę te dania. Brak mi słów, po prostu brak mi słów, a ślinotok się pojawia.
A dlaczego?
E, zatem, kochani, no oczywiście, że to będzie, no ja widzę, że to będzie doskonałe.
Takie dobre, rozumiem. Tak smakuje.
Mm, pho, czyli klasyk tajski, więc zupa z makaronem ryżowym, z plasterkami surowej wołowiny, która się ścina pod wpływem wysokiej temperatury samej zupy.
Oj.
Natomiast ja mam boko, czyli to jest makaron z znowu ryżowy, z wieprzowiną, ale taką jakby gulaszową. Ona już, już jest ugotowana, więc powinna być, powinna być miękka, taka dużo cebuli i to ma w takim intensywnym, mięsnym wywarze.
I muchos cebulos.
Mamy tutaj zioła, mamy limonki i papryczki, czyli kurde, chciałabym, żebyście byli teraz na naszym miejscu, no ale mogę wam tylko powiedzieć smacznego. <laughs> Jak jestem wredna.
A jak ktoś nie je mięsa?
No to, to nie wiem. To... No ja uwielbiam takie rzeczy. Kochani, z tego miejsca mówimy wam papa i widzimy się jutro. Pamiętajcie, żeby zakciukować, zasubskrybować i yy, może skomentować, jak podobał wam się ten film. A w ogóle, jeżeli myślicie o tym, że film jest wartościowy, to szerujcie, udostępniajcie w świat. Niech idzie fama o Marioli.
Szorujcie.
Szerujcie. Buźki, pa.
To szorujemy. Pa, pa. A jeszcze dostaniemy chyba herbatę.
Mhm. Come on.
Come on.
Dobra.
Pa, pa. Jemy. Słuchaj, daj. Właśnie, to są grupki.
Wiesz, dziecko, które śpi w hamaku. No, robi się ręcznie. Między innymi